Jak tylko dostałem Insta360 Ace Pro do testów, to zastanawiałem się, jak mogę ją pokazać w różnych warunkach, żeby sprawdzić wszystkie możliwości. Dlatego zabrałem ją w różne scenarie, żeby zobaczyć, jak sobie radzi i powiem Wam już na wstępie, że ten ekranik naprawdę daje radę. Ale o budowie pogadamy sobie za chwilę. Zacznijmy od zestawu. Standardowo urządzenie przychodzi w takim pudełku i mamy tu kamerkę, baterię, kabel USB-C, mocowanie z szybkozłączką, elastyczne mocowanie samoprzylepne oraz instrukcje i naklejki. Jest jeszcze masa dodatkowych akcesoriów, które możemy dokupić oddzielnie, ale w tym zestawie jest tylko tyle. A teraz przejdźmy do samej kamerki. Ona rozmiarami jest zbliżona do swoich konkurentów, czyli do GoPro oraz DJI, chociaż jest od nich delikatnie większa. Jej waga wynosi 180 gramów, a cała konstrukcja jest porządnie wykonana i czuć, że zostały tutaj użyte wysokiej jakości materiały. Insta360 Ace Pro ma wodoodporność do 10 metrów, bez konieczności wkładania jej do etui, a jak dokupimy dive case, to możemy nurkować według producenta nawet do 60 metrów. Ja kupiłem sobie etui wodoodporne z AliExpress za jakieś 40 zł i powiem Wam, że też daje radę, a jakoś przy tym otwieranym ekranie nie do końca mam ufność, że nic mi się tutaj nie zaleje. Chociaż w Suntago nurkowałem bez etui i wszystko dalej działa. Na lewym boku mamy przycisk od włączania, który po uruchomieniu daje nam możliwość zmiany trybów. Pod spodem jest tutaj klapka ze złączem USB-C i miejscem na karty pamięci microSD. Maksymalnie możemy tu włożyć karty do 1 terabajta. Strona prawa to kolejna klapka, trochę większa. Tutaj mamy całą baterię, którą chowamy do tego urządzenia. Z góry mamy przycisk, którym uruchamiamy nagrywanie. Jak mamy tryb zdjęć, to robimy nim fotkę. A z dołu są otwory montażowe na szybkozłączkę, bo mamy tu uchwyt magnetyczny, tak jak w DJI, i wystarczy go przytknąć, wpiąć i wszystko działa i trzyma się on bardzo mocno i stabilnie. Jest to wygodniejsze i szybsze rozwiązanie od GoPro. Miałem najpierw obawy co do tego sposobu montażu, że może nam się coś wypiąć, ale nic bardziej mylnego. Uchwyt co prawda musi się chwilę wyrobić, bo na samym początku chodził topornie, ale teraz trzyma się bardzo mocno i nigdy mi się nie zdarzyło, żeby odczepiła mi się kamerka. A robiłem już różne akrobacje na hulajnodze. Game changerem jest tutaj ten obracany ekran, który możemy sobie obracać o 180 stopni i ustawić na przykład, żeby lepiej siebie widzieć do nagrywania vlogów. Ma on przekątną 2,4 cala i na przykład w DJI czy GoPro mamy tutaj podgląd na tym małym ekraniku, a tutaj mamy pełny podgląd, dzięki czemu możemy się odpowiednio ustawić w kadrze, na przykład na rowerze czy hulajnodze. Jak kamerkę montowałem na kierownicy, to też mogłem ustawić sobie ten ekran pod kątem 90 stopni. Nie musiałem się gimnastykować, sobie wygodnie miałem podgląd na to, co mam aktualnie nagrywane. Stawia on lekki opór, na tyle, że nawet podczas wyboistej drogi nie zmienia on swojego położenia, ale w razie czego łatwo możemy go sobie ustawić pod odpowiednim kątem, jakim tylko chcemy. Jest to świetne rozwiązanie do vlogowania, ale też może nam służyć jako podpora do postawienia kamery na przykład na kostce czy na ziemi i wtedy możemy nagrywać ujęcia z ziemi. Po bokach są tutaj dwa przyciski, dzięki którym odblokowujemy ekran, bo standardowo jest on zablokowany i nie da się go otworzyć. Po przyciśnięciu zdejmujemy blokadę i możemy sobie nim manewrować. Producent chwali się wysoką odpornością zarówno ekranu, mechanizmu składania, no i samej kamerki. Ja mogę to potwierdzić po ponad 2 miesiącach korzystania z jednym małym zastrzeżeniem. Kamerka wypadła mi z kieszeni z bluzy i uderzyła prosto ekranem w kostkę. No i mam tutaj małe pęknięcie na kancie tego obracanego ekranu, no ale to w sumie przydarzyłoby się raczej przy każdej kamerce, jakby spadła prosto na beton. No i też plus, że w sumie nie rozlał się, nic się tutaj temu ekranowi mocno nie stało, tylko mam jedną ryskę w kancie. Na froncie mamy mały ekranik, który nie jest dotykowy. On pokazuje nam tylko tryb, jaki mamy aktualnie ustawiony, jaki klatkaż. Pod nim jest dioda informująca nas o tym, czy aktualnie nagrywamy, też informuje nas o niskim stanie baterii. No i mamy tu jeszcze obiektyw. Sama osłona według producenta nie jest zdejmowana. Widziałem na internecie narzędzia, żeby ją ściągnąć, ale producent wydał już w tym kierunku oświadczenie, że jest ona zamknięta hermetycznie i jak sobie ją otworzymy i naleci nam woda, to gwarancja tego nie obejmuje. Filtry ND możemy nakładać na obiektyw, ale nie zmieniając go tak jak właśnie na tych niektórych filmikach. Do kamerki możemy dokupić specjalną ramkę, dzięki której możemy nagrywać wideo w pionie. Szkoda, że nie ma standardowo wbudowanego uchwytu magnetycznego jeszcze na boku, tylko musimy dokupować właśnie tą ramkę. No i szkoda też, że nie ma standardowego gwintu statywowego, co jest na przykład w GoPro 12. No ale przez ograniczone rozmiary też nie możemy mieć wszystkiego. Matryca, którą tutaj mamy, powstała przy współpracy z Leiką i ma ona rozmiar 1 przez 1,3 cala, więc jest w sumie większa od GoPro. Rozmiar ma taki jak DJI, tylko że Ace Pro ma rozdzielczość 48 megapikseli, a DJI 12. Większa matryca przekłada się na lepsze radzenie sobie w kiepskich warunkach oświetleniowych. Co prawda ja osobiście nie miałem możliwości sprawdzenia tych trzech kamerek obok siebie, ale na wielu materiałach widać, że faktycznie Ace Pro jest najjaśniejsza. Interfejs, tak jak wspomniałem, jest prosty i przejrzysty. Wszystko działa tu responsywnie, łatwo możemy się przełączać pomiędzy różnymi trybami. Do wyboru mamy opcję nagrywania nawet w 8K i 24 klatkach na sekundę. Zjeżdżając niżej mamy 4K do 120 klatek. Jest jeszcze Full HD z 240 klatkami na sekundę, tak abyśmy mogli zrobić fajne slow-mo. Do poszczególnych opcji dostępny jest tryb HDR, który podbija trochę kolory. Jeżeli chodzi o stabilizację, to możemy wybrać jej poziom, no i uważam, że jest to jedna z najlepszych stabilizacji w kamerkach sportowych.
Mamy możliwość wybrania, jaki kąt widzenia chcemy. Do ujęć dynamicznych polecam ten szerszy, a do statycznych czy też vlogowania możemy ustawić węższy kąt. Jest też opcja zablokowania całkowicie horyzontu i po przekręceniu kamerki obraz będzie cały czas tak samo ustawiony. I tutaj jeszcze jeden ważny punkt, o czym widziałem już w kilku recenzjach. Kamerka ostrzy z odległości 30-40 cm, więc jak chcemy nagrywać z bardzo bliska, to niestety obraz na pierwszym planie będzie rozmyty. Jeszcze to, co fajne i wygodne, dwukrotnym tapnięciem możemy wygodnie zbliżać się. Dzięki rozdzielczości 8K, jak nagrywamy w 4K, to mamy bezstratne zbliżenie. Na ekranie mamy też możliwość wyboru od razu proporcji, w jakich chcemy nagrywać, czy to ma być 16:9, 4:3, czy też bardziej kinowy format 2:35:1. W razie gdybyście chcieli więcej pozmieniać po swojemu, no to są oczywiście manualne ustawienia ekspozycji, czy też innych ustawień. Są też profile dedykowane pod konkretne sporty. Mamy profil płaski, ale nie jest to pełny log. No i jest tu jeden istotny brak względem GoPro i DJI, a mianowicie maksymalnie możemy nagrywać w 8 bitach, nie ma 10 bitów. Przejdźmy sobie jeszcze szybko przez najciekawsze tryby. Poza klasycznym nagrywaniem jest opcja czyste wideo, czyli jest ona dobra do nagrań nocnych. Obraz jest po prostu jaśniejszy. Tryb wideo Freeframe pozwala nam na nagrania w formacie 4:3 z widoczną siatką, tak aby później w aplikacji łatwo i szybko wybrać, czy chcemy wideo w poziomie, czy w pionie. Są też hyperlapsy, timelapsy. Kamerka może służyć jako wideorejestrator w aucie i nagrywać w pętli. Albo po podłączeniu przewodem do komputera może robić nam za kamerkę internetową, więc opcji jest naprawdę dużo. Z dodatkowych funkcji to, co mi się bardzo spodobało, to, że możemy nanieść statystyki np. z Garmina na ekran nagrania i możemy zrobić fajny widok z naszą prędkością i dystansem. Do obróbki naszego wideo dostępne są aplikacje na telefon i na komputer. Na komputerze mamy Insta360 Studio i tak szczerze nie ma tu zbyt wielu opcji. Przy wideo Freeform możemy zmieniać proporcje, w jakich ma być materiał, możemy zmieniać tryby stabilizacji czy też odpowiedni kąt, jaki chcemy. No i tutaj możemy łatwo pociąć wideo i później łatwo je wyeksportować do edytora, na przykład Adobe Premiere czy Final Cut, gdzie możemy zrobić resztę roboty. Zdecydowanie lepiej wypada za to aplikacja na telefon. Tutaj tak w zasadzie amator ma wszystko, czego potrzebuje. Zaczynając od inspiracji innych osób, czy też inspiracji i wskazówek od producenta, idąc przez gotowe szablony po zaznaczeniu interesujących wideo, kończąc na pocięciu materiału i łatwym eksporcie na TikToka czy Instagrama. Naprawdę tutaj aplikacja jest rozbudowana i wydaje mi się, że pozostali producenci powinni się uczyć od Insta360, Bo nie dość, że możemy wszystko łatwo zrobić, to też mamy dużo wskazówek, jak nasze wideo zrobić, aby było lepsze. Wbudowana bateria pozwala nam na nagrywanie wideo w 4K i 30 klatkach na sekundę przez około 1,5 godziny. Uważam, że jest to dobry wynik. Producent daje też możliwość zakupienia dodatkowych baterii wraz z etui ładującym jako powerbank, gdybyśmy potrzebowali nagrywać dłużej. A samo ładowanie do pełna za pomocą kabla USB-C trwa coś około 40 minut. Teraz pogadajmy sobie jeszcze o dodatkowych akcesoriach, bo jest ich tutaj naprawdę dużo. Możemy sobie je dokupić. Ja część dostałem od producenta. Do akurat Ace Pro dostałem ten uchwyt motocyklowy, który możemy zamontować z tyłu motocykla. Ja akurat go montowałem do roweru, do szosówki i sprawdza się to nieźle. Możemy zrobić sobie widok tak jakby z trzeciej osoby, jakby ktoś nas z tyłu nagrywał. Koszt takiego uchwytu to około 270 zł. Mam też do tej kamerki tłumik wibracyjny, jego koszt to około 250 zł. Tutaj macie teraz wideo porównujące, jak kamerka sobie radzi z tym tłumikiem lub bez tłumika. Wydaje mi się, że akurat ten gadżet jest zbędny, bo kamerka ma dobrą stabilizację i wcale tutaj nic on praktycznie nie daje. Ale po testach Insta360 X3 mam jeszcze kilka innych uchwytów. Mam tutaj na przykład zestaw rowerowy, no i tutaj jest fajny uchwyt na klatkę piersiową, gdzie sobie możemy zamontować kamerkę i z nią biegać, czy robić inne czynności. Wtedy mamy widok tak jakby z naszej pierwszej osoby. Też tutaj jest jeszcze do tego uchwyt na kierownicę na rower. To też jest wygodne i fajne rozwiązanie. Taki zestaw to koszt w granicach 320 zł, ale zdecydowanie niezbędne akcesoria to moim zdaniem ten selfie stick, no bo dzięki niemu możemy sobie zamontować kamerkę, wysunąć, ustawić ekranik na siebie i wygodnie możemy sobie vlogować. Do tego też jest przydatny ten trójnóg, który akurat ja miałem w zestawie z selfie stickiem. Możemy sobie wtedy też wygodnie kamerkę odstawić, robić jakieś fajne ujęcia, jak na przykład przechodzimy, czy coś w tym stylu. W razie czego też możecie sobie dokupić akcesoria uniwersalne, nie muszą to być te oryginalne od producenta, no bo one, jak wiadomo, trochę kosztują. Na przykład taki dive case do nurkowania oryginalny kosztuje 330 zł, a ja ten case z uszczelką, który na pewno coś więcej da niż sama wodoodporność kamerki, na AliExpress kupiłem sobie za 40 zł, więc jak chcecie jakieś akcesoria, warto sprawdzić najpierw na Ali lub na Allegro, czy jest coś tańszego, bo może też spełni Wasze oczekiwania. Z takich jeszcze przydatnych akcesoriów można do tej kamerki dokupić na przykład GPS z ekranem podglądowym, bo w sumie teraz ani DJI, ani GoPro nie mają wbudowanego GPS-a, a tutaj co prawda też go nie ma, ale da się dokupić jako dodatkowe akcesorium. Kosztuje trochę, no bo około 800 zł, ale jak ktoś potrzebuje, no to jest taka opcja.
No i ciekawym dodatkiem jest też przejściówka ze złączem jack do podłączenia mikrofonu. Ona kosztuje 120 zł i możemy wtedy podpiąć na przykład mikrofon na przewodzie albo mikroporty, chociaż to co ważne, na przykład mikroporty DJI Mic 2 bez problemu łączą się tutaj na Bluetooth bez konieczności używania żadnej przejściówki. Więc jak chcecie mieć lepsze audio, aniżeli same te, które jest wbudowane w kamerkę, to też jest na to ciekawe rozwiązanie. A teraz czas na podsumowanie. Uważam, że ta kamerka jest dobrym konkurentem dla GoPro oraz DJI, a nawet wygrywa z nimi pod kilkoma względami. Ten obracany ekran jest zdecydowanie sztosem i spora część osób może zdecydować się właśnie na tą kamerkę tylko ze względu na tą możliwość. Może jest on mniej odporny, czy ten zawias może się uszkodzić, ale tak w zasadzie jak nie mamy potrzeby, możemy go zamknąć, nie musimy go wcale otwierać i wtedy niczym się nie różni od konkurentów. A mi do moich zastosowań przydawał się on często. Czy to podczas jazdy na hulajnodze, na rowerze, gdzie nie musiałem się gimnastykować, aby zobaczyć podgląd, ale też jak wziąłem sobie kamerkę na wypad do Szwecji, wygodnie miałem podgląd na siebie, mogłem sobie nagrywać vlogi. Także się to sprawdzało podczas wypadu na narty czy do Suntago. Jakość obrazu w tych najnowszych modelach, czy to GoPro, DJI, czy właśnie Insta, w ciągu dnia wypada bardzo porównywalnie, ale Ace Pro ma przewagę w nocy, gdzie tego światła jest mniej, szczególnie w trybie Pure Video. Większa matryca zbiera więcej światła i daje lepszy obraz. Wydaje mi się, że zarówno Insta, jak i DJI przegoniły w tym roku GoPro, które tak w zasadzie zapoczątkowało kamerki sportowe. Cenowo Ace Pro jest najdroższe, bo kosztuje 2199, a konkurentów kupimy już poniżej dwójki. Co prawda GoPro kosztuje 2099, ale często widziałem już promocje. Wydaje mi się, że jak chcecie urządzenie do zastosowań vlogowo-sportowych, to warto dołożyć właśnie do tego obracanego wyświetlacza w tej kamerce. Filmiki będą w końcu odpowiednio wykadrowane i sama edycja w apce Insta jest moim zdaniem najwygodniejsza i najszybsza spośród kamerek sportowych. Na koniec muszę dodać tylko informację, że ja sprzęt do testów dostałem od Inpro, czyli dystrybutora, który odpowiada za markę Insta360 w Polsce. Jednak nie mieli oni wpływu na treść tego materiału, kamerka po prostu sama się obroniła. Czy jest idealna? No nie jest. Osłona obiektywu powinna mieć fabrycznie możliwość zdejmowania. Powinniśmy mieć tu możliwość nagrywania w 10 bitach, a nie tylko w 8, co jest w konkurentach. Ale tak w zasadzie to poza tym Insta360 Ace Pro śmiało może konkurować z GoPro czy DJI, które już są dłużej na tym segmencie rynku. Model Ace Pro wypada bardzo dobrze na tle konkurencji i moim zdaniem, jak zależy Wam na obracanym ekranie, to zdecydowanie warto wybrać tą kamerkę. Dzięki za obejrzenie materiału do końca. Dajcie znać, jakiego sprzętu Wy używacie, czy korzystacie z kamerek sportowych. Pozdrawiam i widzimy się w następnym wideo. Cześć!